Cześć, z tej strony Wojtek
i Tomek. Witajcie, jesteśmy dzisiaj na inwestycji u pani Ireny, która ma instalację fotowoltaiczną o mocy 17 kW. Instalacja zasila budynek o powierzchni 350 m2. Zamontowaliśmy także w tym domu pompę ciepła, to jest Panasonic T-Cap 16.
2 lata temu firma Husar Energia założyła mi panele fotowoltaiczne. Dzięki temu założyłam pompę ciepła, a miałam piec na ekogroszek. Oprócz tego mam jeszcze samochód, hybrydę. Firma zrobiła to bardzo fajnie, sprawnie, szybko. Panowie w ciągu niecałych, nawet chyba było 2,5 dnia i zrobili wszystkie elementy. O, chyba ponad 95%. Naprawdę. No 2 lat nie muszę planować wydatków związanych właśnie z energią i ogrzewaniem.
Kilka faktów na temat producenta, czyli firmy SunProPower. To, co najbardziej wyróżnia te moduły, to przede wszystkim ich wysoka sprawność. Wysoka sprawność, czyli wysoka produkcja roczna. To, że moduły są szklane, zarówno z przedniej, jak i z tylnej strony, a to z kolei zapewnia nam niepalność i pełne bezpieczeństwo dla klienta.
Jesteśmy właśnie z tyłu instalacji fotowoltaicznej opartej o moduły bifacjalne. Zwróćcie uwagę, że tylna część modułu jest zabudowana szkłem i tylna część modułu jest także aktywna. To znaczy, że produkuje energię elektryczną także z odbitych promieni słonecznych od podłoża. Zobaczcie, jak wygląda słup od tej instalacji gruntowej. Jest to specjalna stal pokryta magnelisem, która ma właściwości antykorozyjne. Dodatkowo zwróćcie uwagę, jak duży jest przekrój tego słupa.
Za mną znajdują się tutaj dwa falowniki sieciowe firmy Foxes z 13-letnią gwarancją każdy. One są ze sobą połączone. Obok zobaczycie też skrzynki rozdzielcze, smart meter do inteligentnego zarządzania domem. Co warte podkreślenia, to w tych skrzynkach również zastosowaliśmy rozwiązanie o nazwie Fipron. Są to dwie taśmy gaszące na każdą skrzynkę, która w momencie szczególnego zagrożenia pomoże w bardzo szybkim ugaszeniu pożaru w takich skrzynkach. A jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat ciekawostek ze świata fotowoltaiki i odnawialnych źródeł energii, bądź na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał i do zobaczenia wkrótce. Cześć!